Kolejny model firmy Adidas Hyperfast dwa zero. Moim zdaniem bardzo fajny model, bardzo ciekawy i przede wszystkim bardzo wygodny. Ten model posiada konstrukcję, która zapewnia dziecku komfort noszenia, a także wygodę. Są to buty bardzo elastyczne, skręcać je można praktycznie w każdym kierunku. Posiadają antybakteryjną wkładkę Ortholite, która będzie zapobiegała poceniu nóżki, będzie, e, ułatwiała komfort noszenia. Dodatkowo te buty są naprawdę bardzo uniwersalne. Założycie je swoim dzieciom na pewno i w teren, i do szkoły, i na W F, ponieważ podeszwa jest również dopasowana do użytkowania na sali i nie zostawia zbędnych śladów na parkiecie.